Chivay?
Cezar Bilzen! A pamiętasz jeszcze kłótnię o tytuł Króla Pontaru?
Szczupak jest królem Pontaru.
No widzisz, a ja przyszedłem namówić cię na suma. I to nie z pustymi rękami.
A to kto?
To, to jest Geralt.
A czy Geralt wędkuje?
Ta, ostatnio złapałem na rosówkę takiego konia.
Pontarze?
A tak.
Na trzeźwo nie dam rady słuchać tych farmazonów. Zapraszam.
W zasadzie nie. Głównie poluję.
No i dobrze, jeden załgany wędkarz przy stole wystarczy. Zapraszam.
No i co z tego, że sandacz częściej bierze, skoro smakuje jak gówno w mydlinach?
Bo taki z ciebie kucharz jak z koziej życi klarnet. Ja uważasz, zeszłą razą wziąłem świeżego tymianku.
I smakował jak tymianek z gównem. <laughs>
Cicho! Jak mówię. Wziąłem zeszłą razą tego no...
Geralt, a ty co powiesz? Jak ci sandaczyk smakuje?
Jak gówno.
No dobra. Bierzemy wędki i idziemy nad Pontar. Nikt mi to kurwa nie będzie wmawiać.
A słyszałeś, Bilzen, że podobno Vibo Batilda złapał ostatnio młodego szczupaka na groch?
Łże jak...
Lubię sandacza.
Aboś wiedźmin. Po tym, co pakujesz do tych eliksirów gówno, to dla ciebie delicje. <laughs>
Wiedźmin? Nic nie mówiłeś, że to wiedźmin.
A słyszałeś, Bilzen, że podobno Vibo Ba...
Przepraszam na chwilę.
<laughs> Ludzie nie umieją trzymać w sobie mahakamskiego spirytusu. No dobra, idź już, idź. A jakby ci trzeba było włosy przytrzymać, to wołaj. <laughs>
Włosy.
No to kiedy wybierzemy się razem na suma, co?
Ja z tobą więcej nie łowię. Pamiętasz, jak było ostatnim razem?
No co ostatnim razem? Trzeba było się tak nie szarpać, to by się nie urwał.
Nie mówi się zeszło razo.
Kogoś ty do mnie przyprowadził, Czywa, jakiegoś chędożonego purytanistę.
A słyszałeś, Bilzen, że podobno Vibo Batilda złapał ostatnio młodego szczupaka na groch?
Łże jak zwykle. Pontarskie szczupaki nie takie durne, żeby się na jego spleśniały groch rzucać. Tylko na żywca biorą. Albo na robale, ale niechętnie. Kiedyś wykopałem takiego tłustego, pięknego. Ech, mówię ci, że sam bym zeżarł.
No nie wiem, Geralt, a wy tam w Kaer Morhen na co łowicie?
Na żywca.
No i widzisz, Chivay, z niego będzie jeszcze dobry wędkarz za jakieś pięćdziesiąt sześćdziesiąt lat.
Hehe, poczekamy, zobaczymy. Geralt, skocz no po następną flaszkę.
Za chwilę.
Teraz! Zapomniałeś, po co tu przyszliśmy? Jak mamy się narąbać jedną butelką?
Dobra, idę. Na petardy.
Że co?
Hehe, Bilzen, na żartach się nie znasz, ale po prawdzie mało to było śmieszne. Geralt, skocz no po następną flaszkę.
Racja, już dno widać.
Włosy.
No to kiedy wybierzemy się razem na suma, co?
Ja z tobą więcej nie łowię. Pamiętasz, jak było ostatnim razem.
No co ostatnio?
Zoltan, czas się zbierać.
A, no tak, późno się zrobiło.
Zaraz. A gdzie ta flaszka, co miałeś przynieść? Naprawdę już idziecie?
Witaj, Bilzen. Mamy dla ciebie wiadomość od szefa.
Wiadomość? Jaką wiadomość?
Pan Tasak jest bardzo niezadowolony.
Chwileczkę. Jeśli pojawiły się jakieś nieścisłości w rachunkach, ja mogę wszystko wyjaśnić.
Za późno. Brać go, a wy dwaj wynocha stąd!
Rzeczywiście, czas na nas. Wygląda na to, że Tasak będzie potrzebował nowego księgowego.
A, szkoda Cezara, chociaż na rybach się nie znał.
Zostawcie go w spokoju.
Za rozwalenie Wiedźmina Tasak będzie musiał zapłacić osobno. No jazda, nie mamy całego dnia.
Pewnie, kurwa, kto skradł cnotę sierotce Mary? Dzięki. Uch, będę musiał to wszystko wytłumaczyć Tasakowi.
Najlepiej listownie.
Racja, idę się pakować.
No to powodzenia, bywaj.
Ech, ty jednak masz miękkie serce, Geralt. Swoją drogą nieźle załatwiłeś tego ostatniego, aż po ścianach siknęło.
Mamy już komplet kart. Co teraz?
Teraz zgarniemy za nie kupę forsy. Chodźmy. Trzeba będzie szybko załatwić wymianę.
Obawiasz się, że klient zmieni zdanie?
Już prędzej ja bym się rozmyślił. Miałem tylu chętnych na te karty, że mogłem w nich przebierać jak w ulęgałkach.
A ten klient, to co to za jeden?
Znajomy znajomego. Nie...